Teleobiektyw. Zaprasza Jarosław Gugała.
Witam słuchaczy Polskiego Radia RDC. Zaczynamy Teleobiektyw. Naszym gościem jest Maciej Buchwald, polski niezależny reżyser filmowy.
No, to taki stary chyba opis już nieaktualny.
No właśnie, ale jest napisany...
Zaczynałem od niezależnego kina, ale wiem, że gdzieś tak funkcjonuje.
A teraz już jest kino zależne?
Nie, w sensie, że to chyba faktycznie zaczynałem od polskiego offu, ale potem jak już myślę, że jak poszedłem do szkoły filmowej, no to już po prostu jestem reżyserem.
Okej. Ale to w duszy ciągle gra.
No, ta niezależność jest dla mnie zawsze bardzo ważna. Na początku ona była może rozumiana bardziej produkcyjnie, a teraz ją rozumuję bardzo artystycznie.
Wrócimy to jeszcze w takim razie do tego, dlatego że dzisiaj zaprosiliśmy Macieja Buchwalda, dlatego że jutro bodajże, tak? Na Netflixie, czy jeszcze gdzieś o 9 rano.
O 9 rano. Tylko na Netflixie, bo jest to produkcja Netflixa oryginalna, więc tylko w Netflixie, bo już podobno, znaczy wydaje mi się, że Netflix chce też zmienić już sposób mówienia, czyli w Netflixie
Rozumiem. Rozumiem. Tak jak w Ukrainie, a nie na Ukrainie.
no jakoś bardziej może po polsku, że to jest w serwisie streamingowym, a nie.
Czy jestem, czy... No tak, w serwisie. No tak, to prawda. W telewizji jakiejś, a nie na telewizji. Słuszna, słuszna decyzja. Trzeba dbać o takie rzeczy. No więc w Netflixie, chociaż jakby to ten Netflix to też takie mało polskie jest. Tutaj jest problem, kurczę, z tą naszą polszczyzną, polskością i tak dalej.
No ale odmieniamy takie rzeczy, no już chodzimy w Adidasach od wielu lat, a nie w Adidas, prawda?
No tak.
Więc myślę, że to możemy odmieniać. Ale z polskość, no polskość wielki temat, skomplikowany, złożony.
Tak jest. No i tutaj mamy całą dalej serię w tym starym opisie z Wikipedii, całą serię określeń. Aktor, scenarzysta, to też są obce słowa, ale one już bardzo spolszczone, ale dalej improwizator, performer i stand-uper. Jeszcze na dodatek członek grupy teatru improwizowanego Klancyk.
To wciąż trwa, Klancyk ma się dobrze. Zapraszam przy okazji Państwa, bo nowy sezon rozpoczęliśmy, gramy. Można nas chociażby w Teatrze Komedia oglądać. Ostatnio z Tomkiem Schuchardtem mieliśmy wspaniały, wspaniały występ w naszym cyklu z gośćmi, więc Klancyk działa, to się zgadza. Stand-upu już trochę nie uprawiam, bo nie mam czasu. Aktorem na przykład bywam w swoim serialu, bo w pierwszym sezonie miałem nóż wbity w plecy, a w tym na przykład jestem przybity widłami, więc moja postać zawsze jest raniona.
Ja widzę taką specjalizację.
Tak. Ja zawsze jakoś obrywam w tym serialu, więc w trzecim sezonie, który obecnie kręcimy, też mam kontuzję, ale już nie mogę zdradzić jaką.
Trzeci sezon to będzie dopiero w przyszłym roku, tak jest zapowiadany.
No tak. Będzie no, taka My mamy przerwę w zdjęciach, dlatego że mamy premierę drugiego <laughs> sezonu, ale kręcimy do listopada. Ale taka dobra informacja dla naszych widzów jest taka, że ta przerwa między drugim a trzecim będzie mniejsza niż między pierwszym a drugim, więc jakoś myślę, że pewnie za około rok będziemy mogli już zobaczyć trójkę.
Więc jak właśnie się zaczyna drugi, a wy już kręcicie trzeci, to znaczy, że ten serial to jest sukces.
Tak, myślę, że to znaczy faktycznie, jeżeli...
A co to znaczy sukces dla pana?
Dla mnie sukces znaczy pewnie coś innego niż w tym kontekście, w którym pan powiedział, bo oczywiście sukces serialu to jest to, że się ogląda, czyli że też opłaca się go nadawcy robić. Natomiast dla mnie sukcesem w ogóle jest robienie tego, co się w życiu lubi, bez przesadnych kompromisów. Ja całe życie chciałem robić filmy i to, że mogę robić serial jednak tak duży, komercyjny, z dużym budżetem, z dużym zasięgiem, ale w sposób absolutnie autorski i po swojemu, to jest dla mnie sukces, bo to są trudne zawody i uprawianie tego wymaga dużego rodzaju kosztów i one nie miałyby sensu, gdyby nie sprawiało mi to satysfakcji. A jeżeli mogę robić to, wracając właśnie do początku naszej rozmowy, niezależnie w sensie myślowym, artystycznym, kreacyjnym, wizualnym i dobierać sobie współpracowników, z którymi kocham to robić, z którymi się świetnie rozumiem, no to ja się spełniam i realizuję.
To jest miejsce na wymienienie paru osób ważnych.
No to oczywiście od producenta Janka Kwiecińskiego, który wszystkich nas razem tutaj zebrał i razem z Iwo Krankowskim, producentem kreatywnym, nad tym czuwają, no to scenarzysta Jakub Różyło, Nils Krone, nasz szwedzki operator, Kordian Kądziela, reżyser odcinków w tym sezonie 5, 6, 7, Mieciu Koncewicz, scenograf, Kasia Lewińska, autorka kostiumów, Jurek Rogiewicz, autor muzyki, Alek Kowalski, nasz wspaniały drugi reżyser, aktorzy oczywiście, Bartek Topa, Kasia Herman, Martyna Byczkowska, Michał Sikorski, Kirył Pietruczuk, Filip Zaręba, który się w tym sezonie wcielił w rolę Stanisława, Andrzej Kłak, boję się bardzo, że kogoś pomijam, ale wspaniała nasza obsada z nowymi postaciami, jak wspomniany Tomek Schuchardt, który jest Sobieskim w drugim sezonie na przykład. No, montażyści nasi wspaniali, cała ich czwórka, czyli Ania Łuka, Magda Chowańska, Albert Bana i Sebastian Mialik, Martyna Korablewska, kuratorka <laughs> postprodukcji. To jest niedobrze wymieniać tak dużo osób, bo Marta Szczerkowska, szefowa charakteryzacji w teraz sezonie trzecim, a w drugim Janusz Kaleja, szef charakteryzacji, bo wychodzi drugi, mi się już też te sezony mieszają w głowie przez to, że je realizujemy. Ale no, ta nasza ekipa jest wspaniała i to jest tak zespołowa praca tylu talentów i tylu wybitnych jednostek, że ja się cieszę, że mogę takim wspaniałym zespołem zarządzać i też tych ludzi inspirować.
To jest zespół młody, jednopokoleniowy czy interpokoleniowy?
Jest to bardzo wielopokoleniowy zespół. To jest ciekawe, że pan o to pyta, bo ja mam takie skrzywienie na punkcie różnego rodzaju też statystyk i rzeczy i ja na przykład Znam wszystkich naszych członków ekipy roczniki, więc to dokładnie, literalnie mogę panu powiedzieć.
Mhm.
I najstarszy członek ekipy u nas to był rocznik 43, a najmłodszy 2007. Więc mamy bardzo dużą rozpiętość.
No to wspaniale.
Mamy reprezentantów wszystkich dekad od tych lat 40. do 2000, więc myślę, że jest to wielopokoleniowe i to w jakiś sposób fajnie rezonuje z widownią naszą, która też wiemy, że jest wielopokoleniowa i że nasze marzenie, żeby 1670 zastąpiło z jednej strony Kevina samego w domu albo trylogię pod choinką, że to się stało, że ludzie w święta, Polacy oglądali to całymi rodzinami i dziadkowie co innego dostrzegali w tym serialu, rodzice co innego, a dzieci czy wnuki jeszcze co innego i co innego ich śmieszyło, co innego ich ciekawiło. To jest ogromna nagroda, że nie jest to rzecz dla jakiejś wąskiej grupy wiekowej albo społecznej, tylko że ten serial w tym sensie, trochę na kontrze do tego, co panowie rozmawiali przed naszym wejściem, łączy, bo ja wierzę, że my robimy serial po to, żeby on nas łączył i żebyśmy razem pośmiali się i może porozmawiali o różnych kwestiach, które nas Polaków dotyczą, ale na pewno nie po to, żeby wsadzać jakiś kij w mrowisko. My chcemy się w tym śmiechu połączyć wszyscy.
No tak, ale ten kij w mrowisku jakiś tam jednak chyba jest, w tym sensie, że polskie społeczeństwo, czy my Polacy, może tak powiedzmy, żeby się zidentyfikować z tym wszystkim bardzo, my jesteśmy bardzo wrażliwi. Uwielbiamy, jak nas chwalą, natomiast dosyć źle znosimy, kiedy się z nas wyśmiewają albo nas krytykują. I tak na przykład, nie wiem, te słynne Polish jokes w Stanach Zjednoczonych albo w Niemczech, różne tego typu dowcipy, to przyjmujemy po prostu nie ze śmiechem, tylko z zaciśniętymi zębami. Nie lubimy, jak nas, ponieważ mamy taką oto wymówkę, że my jesteśmy narodem tak doświadczonym, tak, który tyle wycierpiał, który jest po prostu tak niesamowicie pokrzywdzony, że tak naprawdę nikt nie ma prawa naśmiewać się z naszych przywar.
Tak.
Nawet my sami w zasadzie nie powinniśmy tego robić.
Jest to po części, zgodzę się z tym, co powiedział, po części nie. To znaczy zgodzę się, że tak, mamy problem. Część z nas ma problem, może tak, bo też nie ma co generalizować. Tylko że ja bym trochę to rozróżnił, bo wydaje mi się, że na przykład Polish jokes są okrutne i są takie dosyć nieprzyjemne, że nie wiem, generalnie opierają się na tym, że Polacy są głupi na przykład. I myślę, że z ust innego, że co innego jest też, kiedy jeden naród wyśmiewa inny, bo to jest takie ksenofobiczne, to jest takie agresywne, ale jeżeli naród śmieje się sam z siebie, to troszkę jest to co innego, bo ma do tego prawo, prawda? Woody Allen, inni komicy żydowscy mogli robić inne żarty niż na przykład inni komicy. Komicy, nie wiem, czarni komicy w Stanach też inny rodzaj humoru na przykład mogli w swoich, nie wiem, stand-upach zawierać.
Czy, nie wiem, Monty Python, który wyszydzał wszystko, co święte.
No, Monty Python akurat to tak. Monty Python akurat nie przejmował się niczym, ale w ogóle humor brytyjski ma to do siebie, że ma bardzo dużo ironii, dystansu i bardzo dobrze. I do tego zmierzam, że ja nie uważam, że śmianie się, zdrowe śmianie się z siebie, zarówno w rozumieniu jednostki, jak i społeczeństwa, jest czymś jakby agresywnym, negatywnym i właśnie dla mnie to nie jest wyśmiewanie. Wyśmiewanie, wyszydzanie to jest właśnie jakieś takie znęcanie się nad kimś słabszym i jakby takie jest to zewnętrzna czynność. Ja mówię o wewnętrznej czynności, która jest rodzajem jakiejś takiej zdrowej refleksji i powiedzeniem na głos, nie jestem idealnym człowiekiem, nie jesteśmy idealnym narodem, ponieważ nie ma takich. Nie ma idealnych społeczeństw, nie ma idealnych ludzi. Każdy popełnia błędy, każdy bywa małostkowy, śmieszny, żałosny, kiedy próbuje być bardzo ważny na przykład, szczególnie kiedy próbujesz być bardzo poważny i bardzo mądry, często się ośmieszasz i to jest okej. I kiedy się to zaakceptuje, to można jakoś tak spuścić nieco powietrza i rzeczywistość bywa znośniejsza, ponieważ uważam, że to co pan mówi, to właśnie nie chodzi o to, że problem jest, że my nie możemy być krytykowani, tylko my w ogóle nie możemy jakoś tak czasami podejść łagodniej do pewnych spraw, dlatego każde podejście traktujemy jak krytykę, mimo nawet jak jej tam nie ma. Bo w naszym serialu, w moim odczuciu, jest dużo takiego łagodnego uśmiechu z różnych cech ludzkich, niekoniecznie polskich, po prostu ludzkich. Jesteśmy ludźmi tak jak inne narody, ale przez to, że my tylko poruszamy, w ogóle jesteśmy w jakimś historycznym okresie, to już niektórzy ludzie nie chcą nawet popatrzeć, czy tam jest sympatia, czy nie, tylko już sam fakt poruszenia tematu jest równa się jakiejś krytyce, której tam często nie ma.
1670 rok to specyficzny moment w historii Rzeczpospolitej. Jakichś takich wielkich chyba wydarzeń to tam nie było, natomiast była niewątpliwie, był straszny kryzys po potopie szwedzkim, była degeneracja tej naszej Rzeczpospolitej szlacheckiej, która już wtedy widać było, no jeszcze która prowadziła po potędze do upadku. Czy ja dobrze to odbieram?
Tutaj właśnie absolutnie tak. Zawsze nasz scenarzysta Jakub Rużyło podkreśla, że on specjalnie wybrał rok, w którym się niespecjalnie coś działo, co nie było łatwe w tym okresie znaleźć taki spokojny rok, bo to cały czas jakieś konflikty, ale właśnie chciał znaleźć powiedzmy jakiś obszar nudy, bo ona pomaga temu rodzajowi komedii, ale jednocześnie okresu, w którym właśnie tak jak pan mówi, jest kryzys, już widać, że to wszystko nie za bardzo działa i zaraz, jak wiemy z historii, to wszystko też upadnie, a jednocześnie ta szlachta jest bardzo z siebie zadowolona i ten komediowy efekt daje konflikt ewidentny, który mamy już od początku naszego serialu, że jest raczej niezbyt dobrze na zewnątrz, a szlachcice są bardzo z siebie zadowoleni i trochę ten statek zaczyna przeciekać, a oni tańczą sobie na pokładzie.
Tak.
I to bardzo nas wszystkich ta postawa inspirowała i jest to źródło wielu komediowych Ma to bardzo wiele konsekwencji komediowych, kiedy ktoś bardzo nie chce zaakceptować otaczającej go rzeczywistości i im ta rzeczywistość jest gorsza, tym on jest bardziej zadowolony. To jest czyste paliwo komediowe.
Tak, a jednocześnie jest w tym wszystkim taka przestroga, że czasami jesteśmy ślepi, że nie widzimy tego, co ewidentnie jest degeneracją, jest złem, co krzywdzi, nie wiem, innego człowieka, bo nam w tym wszystkim jest jakoś, nie wiem, wygodnie i dobrze. I myślę, że to w każdym okresie historycznym można znaleźć tego rodzaju historię i tego jest albo więcej, albo mniej. Albo jest więcej beneficjentów tego dobrobytu, albo jest coraz więcej ludzi niezadowolonych, którzy cierpią po prostu, mimo że ci, którzy rządzą, którzy decydują, są zadowoleni.
Oczywiście, to jest w ogóle bardzo ciekawe, co ten pierwszy sezon uczynił, bo on się stał takim wehikułem i uruchamiał różne rzeczy w zależności od tego, z czym widz przychodził. Czyli mogliśmy na przykład przeczytać, że no, nasz serial słusznie na przykład piętnuje takie postawy, jak to się mówi, Januszy biznesu, takich przedsiębiorców, którzy wyzyskują swoich pracowników, że to jest takie współczesna pańszczyzna i że dobrze, bo to są jednak ludzie. A nagle ktoś mówi, że nie, że właśnie my wyższościowo traktujemy ludzi i że tak naprawdę to jest zupełnie w kogo innego uderza, a ktoś w tym widział piętnowanie jakiejś konkretnej strony politycznej. Politycy się przerzucali nawzajem, mówiąc, no to jest o was, nie? To jest o was. Odchodzący premier nagrał podcast o naszym serialu, a nowo mianowany premier powiedział, że widzi tam swoich politycznych niektórych adwersarzy w tym serialu, więc to jest bardzo ciekawe, że to dotyka.
A my czekamy na ten moment, kiedy jakiś premier powie, kurczę, widzę w tym siebie. Co?
To byłaby wspaniała refleksja. No to mi się wydaje, że gdyby ktoś taki bardzo wysoko, wysoko postawiony albo mający wpływ na opinię publiczną powiedział, kochani, zobaczmy, przejrzyjmy się w tym lustrze, bo wszyscy uderzył się w pierś, że my faktycznie, no to byłoby wspaniałe faktycznie.
A tylko to powstaje pytanie, czy tak zwane społeczeństwo coś takiego by zaakceptowało. Bo teraz jest taki okres, kiedy no, trzeba mówić, że ja jestem w ogóle najwspanialszy i w ogóle nigdy nie było takiego wspaniałego i wszystkie wasze problemy rozwiążę w 7 minut, a 8 to najpóźniej i tak dalej, i tak dalej, bo tego rodzaju postawa jest premiowana przez większość tak zwaną.
Teoretycznie tak, aczkolwiek mi się wydaje, że do ludzi zawsze będzie trafiać. To na przykład działa w komedii, jeżeli komik śmieje się trochę z siebie, to też publiczność jest dla niego życzliwa. Teraz <laughs> akurat jak pan o tym powiedział, pomyślałem o naszym nowym trenerze reprezentacji Polski, no bo trochę mamy taką sytuację z naszym serialem jak z reprezentacją Polski. Wszyscy mają swoje zdanie na jej temat, każdy <laughs> ma swoje oczekiwania. Przyszedł Jan Urban i mówi, nie wiem wszystkiego, nie jestem doskonały, czasem się pomylę. I ludzie mówią, fajny facet, który jest taki jak my, nie uważa, że jest wszechwiedzący, więc tutaj można powiedzieć, że na tak eksponowanym stanowisku, jak to jest przecież no prawie jak premier, selekcjoner reprezentacji przychodzi więcej i mówi ktoś, że może się pomylić i nagle piłkarze mówią fajnie, wierzymy ci, nie jesteś nieomylny, jesteś takim samym człowiekiem jak my i również kibice nagle kibicują, więc być może to byłaby ogromna odmiana, gdybyśmy mieli jakiegoś polityka, który by przyznawał się do może nie słabości międzynarodowej, bo to byłoby niebezpieczne, ale na przykład do tego, że nie wie wszystkiego, że chętnie się wsłucha w dobre rady, że posłucha społeczeństwa, to może społeczeństwo miałoby, kurczę, my też tacy jesteśmy, ale fajny ludzki człowiek, a nie jakiś produkt PR-owy, który twierdzi, że wszystko wie najlepiej.
To jest więcej w Polsce niż premier. Ja kiedyś spotkałem na swojej drodze życiowej taki klub. To było w Ameryce Południowej. To był klub dla ważnych ludzi różnych, polityków, prezesów i tak dalej. I on miał swój regulamin. I punktem pierwszym tego regulaminu, czy statusu tego klubu było napisane: ten klub powstał, żeby spuszczać powietrze z nadmiernie nadbanych.
Wspaniałe. Wspaniałe.
I tam do niego należało wielu byłych ministrów, premierów i tak dalej, bardzo, bardzo ważnych ludzi.
Czyli dobrowolnie dołączali.
Oni dobrowolnie tam się zgłaszali i tam spuszczano z nich powietrze. Znaczy to takie nadmanie, ten rodzaj nadmania, który po prostu niszczy ludziom swoim ciśnieniem po prostu resztki mózgu i powoduje, że stają się idiotami po prostu najzwyczajniej w świecie i zamiast robić to, co polityka powinna robić, czyli coś dobrego, to niszczą. Więc to warto zwrócić na to uwagę. No ale tu jesteśmy chyba bardzo wielkimi w tym momencie idealistami, prawda? To nie ma co na to liczyć. Ten serial wasz, bo wspomina pan tak delikatnie, że nie chce pan, żeby to było takie jakieś, nie wiem, bardzo związane z rzeczywistością, z naszymi dzisiejszymi podziałami i tak dalej, i tak dalej. Żeby to była jednak taka abstrakcja. No ale jak widać, tak do końca to się uciec od tego nie da, prawda?
Oczywiście, że się nie da. No, sztuka nie funkcjonuje w próżni i zawsze trafia w jakiś czas. No też my mamy bardzo dużo bezpośrednich odniesień do współczesności, tylko ja staram się myśleć o tym po prostu jako o czymś uniwersalnym, bo rzeczy takie bardzo bezpośrednio komentujące rzeczywistość też szybko się starzeją. To jest dobre dla mediów na przykład, żeby tą rzeczywistość komentować. Sztuka, wydaje mi się, że fajnie, jeżeli porusza takie rzeczy, które po prostu w ludziach są, niezależnie od czasów. Jak dlaczego Szekspir jest wciąż aktualny? No bo trochę to, co rozmawiamy, pewna, nie wiem, ambicja, intrygi, władza, no to niezależnie, czy to się dzieje na zamku, w Kamelocie, czy to się dzieje na Wiejskiej, jest takie samo. Ale nie chodzi o konkretnych ludzi, konkretne nazwiska, tylko o po prostu złożoność i charakterystykę ludzkiej duszy, tak jak zawsze będą opowieści o miłości, tęsknocie, śmierci, zdradzie i tak dalej. Więc ja myślę, że ten serial Porusza uniwersalne rzeczy, czasami oczywiście żartując z bardziej doraźnych, ale <clears throat> to, że on uderza w taki konkret codzienny, no to tego się oczywiście nie da uniknąć, tak jak nie da się uniknąć tego, że my, twórcy, też jesteśmy jakimiś ludźmi, którzy mają jakiś stosunek do tej rzeczywistości i nawet jak nie chcemy bezpośrednio o niej mówić, to przez naszą wrażliwość coś tam będziemy o niej mówić i od tego się oczywiście nie odżegnuje. Natomiast my przede wszystkim robimy serial komediowy, robimy rozrywkę w najlepszym tego słowa znaczeniu i chcemy dać ludziom trochę radości oglądając ten serial, a jeżeli ktoś przy okazji coś przeżyje, w tym sezonie mamy dużo bardziej takie dramatyczne losy bohaterów i mam nadzieję na wzruszenie, na różnego rodzaju emocje, nie tylko śmiech, ale jeżeli pojawi się u kogoś refleksja i zastanowi się nad jakimś elementem rzeczywistości, no to wspaniale, to super. Natomiast nie jest naszym nadrzędnym celem uczynienie jakiejś diagnozy. To już trochę jest po stronie widza, jeżeli go to uruchomi do czegoś.
No tak, to już to jest interpretacja tych, którzy będą odbiorcami waszego serialu. Skoro zespół jest wielopokoleniowy i taki otwarty, to rozumiem, że ten serial mogą oglądać ludzie bardzo młodzi i bardzo starzy, wszyscy.
Absolutnie, absolutnie do tego zachęcam. I tak jak powiedziałem wcześniej, to mnie bardzo cieszyło, bo pokolenie na przykład moich rodziców widziało w tym jakieś echa rzeczy, które dla nich były ważne, jakiś rodzaj jakiejś dziedzictwa jakiegoś komediowego, które niezależnie czy świadomie, czy nie w nas jest, no też są rzeczy, na których się wychowywaliśmy. Ja na przykład, nie wiem, oglądałem za chwilę dalszy ciąg programu, czy Koca i humor uwielbiałem równolegle z Monty Pythonem, to również te takie polskie produkcje oglądałem.
Mhm.
I pewne pokolenia widzą w tym to, a na przykład młodsze pokolenia widzą może rzeczy, które zagraniczne, z którego z braku oferty dla nich polskiej oglądali i czekali na tego typu serial z podobną może wrażliwością, z podobną dynamiką u nas i to się pojawiło. Myślę, że Polacy czekali na coś, co będzie po polsku i co będzie ich równie bawić, co właśnie rzeczy zagraniczne. Że ja sam jako fan komedii byłem zmęczony tym, że musimy na przykład mówić, no jest dobre jak na Polskę i że no w Polsce to nie powstaje, że ta komedia trochę niestety zyskała jakieś takie smutne, trochę pejoratywne wrażenie, więc jeżeli, może to zabrzmi troszeczkę arogancko, ale jeżeli udało nam się trochę odczarować imię polskiej komedii i odzyskać jej blask, no to jesteśmy z tego bardzo dumni.
No a jak to za granicą ten serial jest odbierany? Macie jakiś odzew? Macie, nie wiem, szanse, umowy, kontrakty, żeby cały świat poznał?
No jest to ogólnodostępne i ta oglądalność jest niezła. Oczywiście jak ja nie mam jakichś takich super precyzyjnych danych, to ciężko mi stwierdzić, czy na przykład dobry wynik w Stanach to jest głównie Polonia, <laughs> czy Amerykanie i podobnie w Wielkiej Brytanii.
Mhm. Tak.
Wiem, że w naszym tutaj kręgu kulturowym bardzo dobrze się serial ogląda i przyjął, czyli Słowacja, Czechy, Litwa, Ukraina, tu nasi sąsiedzi to bardzo dobrze. Włosi też bardzo ten serial polubili, nawet słyszałem, że jakieś były zakusy, że może by zrobili jakąś swoją wersję, więc na pewno się to...
Mhm. Bo on jest bardzo włoski, ten wasz serial.
Może te czasy też i w ekspresji.
Tak. No.
Wiadomo, że on ma bardzo dużo elementów polskich nieprzetłumaczalnych i nie mówię tu o żartach słownych, bo je jakoś może da się przełożyć, ale bardziej o takich naszych właśnie... Trochę to jest tak, jak zawsze myślałem o Marku Koterskim, który jest bardzo polski też i w ogóle teraz wpadł mi do głowy takiego cytat, który trochę z tym, co pan na początku powiedział, rezonuje, że Polacy istnieją tylko kiedy są zalewani wodą albo trawieni ogniem, że przy temperaturze 36,6 ten naród ginie. I coś w tym jest i może dlatego, jak jest taki serial, musimy się też o niego trochę pospierać albo musimy się nim podekscytować, bo te czasy spokoju jakoś nam nie służą, że my sobie świetnie radzimy w zrywach albo w jakichś takich sytuacjach.
Tak, albo nie mamy świadomości tego, mając swoje...
Że spokój jest dobry <laughs> też może.
Tak, mamy swoje kompleksy, bo nie mamy świadomości. Na zakończenie mogę panu powiedzieć, niech to będzie nadzieja również dla serialu 1670, że kiedyś pracowałem jako dyplomata w Ameryce Południowej i zrobiłem tam przegląd filmów Andrzeja Wajdy. I wtedy ostatnim filmem Andrzeja Wajdy było Wesele. I nie można było tego Wesela znikąd sprowadzić, bo były jakieś problemy. A oni się strasznie, ci Urugwajczycy, taki tamtejsza taka, to się nazywało Cinemateka, to takie stowarzyszenie, które puszczało filmy dla dorosłych, jak to mówi Krzysztof Zanussi, że poważną produkcję dla inteligentnych ludzi, nie jakąś szmirę hollywoodzką. Więc oni się bardzo chcieli. No ja im mówię, ale wiecie co, to jest XIX-wieczny poemat wierszem o sprawach, o których tutaj w ogóle nikt nic nie wie. Bardzo taki polski, zupełnie oderwany od tutejszej rzeczywistości. Może się nie zapierajmy, bo to nie ma sensu, no bo to jest takie trudne. I wtedy dyrektor tej cinemateki, tej instytucji powiedział, czyli z tego, co pan mówi, panie ambasadorze, formalnie to jest tak jak wesele, tak? I ja mówię tak, no w sumie ma pan rację, dokładnie jak wesele.
Wspaniałe. Wspaniałe.
Wierszem o starych czasach, bardzo polskie i tak dalej. Proszę pana, my wesele, mówi tutaj, puszczamy co roku przy pełnych salach, więc niech pan już nie chrzani i załatwi nam tego pana Tadeusza. Super. Po prostu. I nie trzeba mieć właśnie kompleksów. Trzeba wiedzieć, że coś, co jest wartością u nas, na pewno jest wartością wszędzie. Tak? Jak kiedyś słynny pisarz powiedział, chcesz opisać świat, opisz swoją wioskę.
Zgadzam się z tym zupełnie i właśnie może kiedy się pomyśli o tym, że kiedy wyjdziemy trochę, nie będziemy się kierować kompleksami, to też nie będziemy szukać krytyki, tylko pomyślimy o tym, że wspaniale, że możemy sobie oglądać serial o nas i o nim dyskutować i się wspólnie go przeżywać.
Dziękuję panu bardzo. Maciej Buchwald, reżyser serialu 1670, który jutro startuje w Netflixie.
Dziękuję bardzo. Od 9 rano.
Od 9 rano można już go oglądać. Był dzisiaj gościem Teleobiektywu. Życzę powodzenia i może wrócimy jeszcze do tego tematu, bo o parę rzeczy chciałbym jeszcze pana zapytać, a dzisiaj już nie starczyło czasu.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam Państwa.
Miłego dnia, dziękujemy.